Nie daj do losowej.
Możecie się odłożyć, możecie się odłożyć do,
O, mama do mnie dzwoni.
Tak.
do Velasa.
Tak, słucham.
Wręcz, wręcz musicie, jeśli nie chcecie
Dzień dobry.
Halo, mamo.
stracić swoich
Jesteś na...
dwadzieścia pięć lat i chciałam ci o tym przypomnieć.
Jesteś na streamie jak coś.
No to jestem grzeczna. Życzę ci wszystkiego najlepszego z okazji dwudziestych piątych urodzin. A ty mi pogratuluj, że taką fajną córkę urodziłam dwadzieścia pięć lat temu.
Mamo, super, że mnie urodziłaś dwadzieścia pięć lat temu. Super ci poszło, dobra robota.
<laughs> Byłaś najszybciej rodzącym się dzieckiem w historii. Wiesz o tym, prawda?
Wiem, jedyna bezproblemowa.
No. Tak. Już na drugi dzień nas wypisali do domu, bo byłaś taka bezkonfliktowa.
No.
Także oby tak dalej. Trzymaj się cieplutko i wszystkiego najlepszego ci życzymy.
Wypijcie, wypijcie drineczkę, drin, drineczkę jakiegoś dzisiaj wypijcie.
Na razie siedzimy z Moniką w pizzerii i jesteśmy obie samochodem, więc nie możemy nic wypić, ale będziemy mieć podkładzik. Jak wrócę do domu, to lampkę wina na twoje, na, za twoje zdrowie wypiję chętnie.
Dobrze.
Pozdrawiam, papa.
Cześć mamo, pa. Z mamą już dzisiaj gadałam, ale mama ma tak, że ona dzwoni do dzieci w, albo składa życzenia dzieciom w momencie, kiedy się urodziły, a ja się urodziłam o dwudziestej piętnaście, więc dlatego mama do mnie dzwoniła teraz.